No więc obejrzałem ten nowy film o Bondzie, Nie czas umierać, i najlepiej można go opisać słowami: spełnia swoją rolę. A rolą tego filmu jest zakończyć serię. Nie serię o Bondzie oczywiście, ta będzie powstawać do końca świata. Kończy się jednak era Daniela Craiga. Nie wiem, czy wszyscy zdają sobie sprawę z tego, ale oglądając kolejne Bondy, tak naprawdę oglądamy ciąg remake'ów i rebootów. Jakąkolwiek ciągłość fabularną możemy wyrzucić przez okno. W przeciwnym razie musielibyśmy uznać, że Bond nie zestarzał się za bardzo od roku 1962, za to parę razy drastycznie zmienił wygląd i nie tylko on, ale też całe jego środowisko M, Q, Moneypenny i Blofeld. Istniała teoria, że Bond to po prostu nie jest prawdziwe imię, ale pseudonim przekazywany z agenta na agenta przez lata, ale tę teorię też możemy wywalić przez okno razem z ciągłością fabularną, ponieważ zobaczyliśmy grób rodziców Bonda i oni też się nazywają Bond. Tak czy inaczej, jeśli jesteście fanami Bonda, to znaczy, że od lat oglądacie remake'i i podobają się wam. Seria Craiga spróbowała jednak czegoś innego. Nagle pojawiła się ciągłość fabularna, ale oczywiście dotyczyła tylko tych filmów z tym konkretnym aktorem. W Casino Royale z 2006 roku poznajemy Bonda jako świeżo upieczonego agenta, który jeszcze nawet nie wie, że Martini się wstrząsa, a nie miesza.
Vodka martini.
Wódka z martini.
Shaken or stirred? Do I look like I give a damn?
Wstrząśnięte czy zmieszane? Mam to w dupie.
Oprócz tego próbowano uczynić Bonda bohaterem o złożonej osobowości, nadać tym filmom modny wówczas mroczny klimat, uczynić je bardziej szpiegowskimi niż akcyjnymi i uczynić je bardziej realistycznymi. A później to ostatnie też zostało wywalone przez okno. W filmie Spectre. Jednak póki to trwało, dotychczasowi fani byli podzieleni, ale też przybyło wielu nowych. Dość, aby seria Craiga była najbardziej dochodową serią Bondów od czasów Connery'ego. Choć fakt, że premiera Skyfall wypadała w 50-lecie Bonda, też pewnie trochę pomógł. No i nadszedł czas, aby 53-letni Daniel Craig zakończył swoją przygodę z Bondem, o której wypowiadał się słowami: wolałbym się pociąć, niż zagrać Bonda ponownie. I Nie czas umierać spełnia swoją rolę jako film kończący serię. W przeciwieństwie do każdego innego filmu o Bondzie, tego nie ma sensu oglądać bez znajomości poprzednich części i ogólnie jest to film dla fanów ostatnich części. Jeśli kogoś nie obchodzi Craig jako Bond i chciałby sobie tylko pooglądać jakiś dobry sam w sobie akcyjniak albo film szpiegowski, to tu może nie tyle nie znajdzie niczego dla siebie, co będzie musiał przecierpieć wiele scen, które nie będą go obchodziły. Jeśli o mnie chodzi, to byłem bardzo zaangażowany w filmy z Craigiem do czasu Spectre, w którym starano się chyba wrócić do korzeni, co trochę mnie rozczarowało. Zdążyłem polubić tę nową jakość i nowy klimat, a później ten jeden film Spectre sprawił, że było mi już wszystko jedno. Dlatego też Nie czas umierać nie wzbudziło we mnie szczególnych emocji, Ale ogólnie mnie zadowoliło. I w sumie nie widzę sensu opisywać tej historii, wystarczy wspomnieć, że kończy erę Bonda Craiga i robi to dobrze. Seria otrzymuje satysfakcjonujące i ostateczne zakończenie, które nie pozostawia żadnych wątków z poprzednich filmów niedomkniętymi. Pomówmy zatem o otoczce. Jeśli chodzi o akcję, to zgodnie z przyjętą konwencją, wyłączając Spectre, w Bondzie jest więcej szpiegostwa i infiltracji niż akcji. Jednak zgodnie z konwencją przyjętą w Spectre wraca samochód i aż jeden gadżet. Scen akcji nie mogło jednak zabraknąć, chociaż żadna szczególnie nie zapadła mi w pamięć. Pamiętam, że był jeden przeciętny pościg samochodowy. Pamiętam, że wszystko, co robiła Ana de Armas, było niesamowite. Szkoda, że było tego tak mało. No i trochę strzelania i zabijania działo się pod koniec. Pamiętam, że szczególnie rozbawiła mnie jedna scena akcji, która wyglądała jak z jakiejś gry komputerowej, gdzie Bond musi załatwić kilku przeciwników, po czym pomieszczenie wypełnia kilku innych przeciwników, których też trzeba zabić, potem jest kolejny respawn, a na końcu wybiega mini-boss, z którym trzeba już walczyć trochę dłużej i bez broni. Pamiętam, że jedno zabójstwo przy użyciu gadżetu fajnie wyglądało. I oprócz tego jest taka jedna scena ze strzelaniem i samochodem na początku, gdzie w pewnym momencie Bond siedzi w samochodzie kuloodpornym i pozwala, żeby źli ludzie do niego strzelali i powoli niszczyli mu szyby w aucie. I nie wiem, czy to się liczy jako scena akcji, bardziej jako zagłębienie się w psychikę Bonda. To mocna scena, zupełnie jakby Bond był pogrążony w depresji i zastanawiał się, czy chce się w ogóle uwolnić z tej sytuacji. Co do postaci, to powiedzmy sobie najpierw to, co oczywiste, czyli że stała obsada jest dobra. Daniel Craig gra bardzo dobrze. To w końcu nasza wersja Bonda z emocjami. I w tym filmie jest szczególnie dużo sytuacji, które wydobędą z niego emocje. Ben Whishaw jako Q jest zabawny, ale nie głupkowaty i jednocześnie wydaje się wiarygodny jako geniusz. Naomie Harris jako Moneypenny to dobra duszyczka jak zawsze. I podoba mi się to, że jest chemia między Bondem, Q i Moneypenny, która nigdy nie zostaje tak naprawdę skomentowana. Po prostu widać, że w jakimś stopniu się lubią, szanują, ufają sobie i się nawzajem wspierają. No i Ralph Fiennes jako M sprawdza się jako szef, który ma silny charakter, pomimo że podąża za regułami. Co prawda nie jest lepszy od Judi Dench, ale to jest bardzo wysoko zawieszona poprzeczka. Co zaś do niestałej obsady, to Léa Seydoux powraca jako dziewczyna Bonda. Jej postać została rozbudowana i w tym filmie odgrywa kluczową rolę. Zapada w pamięć jako osoba troszcząca się o bliskie osoby, bardzo zaradna i stanowcza, kiedy chce, ale oczywiście nie dorównuje Bondowi pod względem umiejętności, bo Bond jest wyszkolonym agentem i jako zwykły cywil jest bardziej strachliwa i po prostu słabsza.
Słabsza, ale nie kompletnie bezradna. Idealna równowaga, tak jak zawsze być powinno. Prawdziwie silną i dorównującą Bondowi kobietą jest postać Lashany Lynch, która w tym filmie jest przez chwilę rywalką Bonda, równie utalentowaną, ale z przewagą młodości i tego, że imponuje zarządowi agencji, po prostu nie działając bez uprzedniego skonsultowania się. Pojawia się nawet sugestia, że może być nowym agentem 007, bo przecież 007 to tylko liczba, jak na koszulce piłkarza. Nie jest zarezerwowana tylko dla jednego człowieka. To znaczy nie licząc Maldiniego, Maradony, Deyny, ale to wyjątki. Oczywiście mówiąc, że może być nowym agentem 007, mówię tylko o fabule tego jednego filmu. Nie sądzę, żeby naprawdę miały zacząć powstawać nowe filmy z nią w roli 007. Po prostu nie wydaje mi się aż tak ciekawą postacią. Spełnia swoją rolę w tym filmie. Byłem zaangażowany w jej rywalizację z Bondem, ale nie ma zbyt ciekawego charakteru, nic nie wiemy o jej przeszłości i poza tym nic o niej nie wiemy. I w sumie dobrze, bo nie ma sensu, żeby milion ciekawych postaci odwracało naszą uwagę od najważniejszego wątku fabularnego. Za to chętnie zobaczyłbym więcej filmów z Aną de Armas. Była w swej roli po prostu idealna, jest zabawna jako osoba, która zachowuje się niezręcznie, bo dopiero zaczyna swoją karierę, a jednocześnie porusza się w walce jak prawdziwy profesjonalista. A do tego potrafi zadbać o wygląd. Można by było z nią zrobić bardzo przyjemny akcyjniak z elementami komediowymi. No i wielka szkoda, że jest tak krótko w tym filmie, ale to tylko dowód na to, że nie ma małych ról, są tylko mali aktorzy. Główny czarny charakter w tym filmie, grany przez Ramiego Maleka, bardzo mi się podobał. To klasyczny bondowski łotr, któremu studia filozoficzne weszły trochę za mocno i teraz nie umie mówić inaczej niż tylko snując filozofię. Mnie to bardzo bawiło. Chociaż nie jestem pewien, czy o taką reakcję chodziło Malekowi, ale w sumie jakiej reakcji można się spodziewać, jeżeli znowu mamy do czynienia z łotrem, który mówi z zagranicznym akcentem. Przy okazji, wiecie, że Tomasz Kot był blisko zagrania tej roli? No i w sumie tyle. To był udany film jako zwieńczenie sagi Craiga. Trochę szkoda, że nie da się go za bardzo oglądać bez kontekstu, tak jak poprzednich filmów z całej serii. Nie widzę sensu wracać do niego, jeśli chciałbym kiedyś obejrzeć jakikolwiek film o Bondzie. Nie widzę też sensu, aby oglądały go osoby nie znające poprzednich filmów lub nie lubiące filmów z Craigiem w roli Bonda. Na pewno jednak spodoba się fanom Craiga w roli Bonda, których Spectre nie zraził. Koniec końców, był to film potrzebny. Potrzebny, aby zamknąć tę serię i wywiązał się z tego zadania dobrze. Najważniejsze, że przebrnęliśmy przez to bez żenady, a i z kilkoma miłymi wspomnieniami. I teraz możemy się szykować na kolejny reboot tej serii, bo fani Bonda to jakby nie patrzeć fani remake'ów i rebootów, nawet jeśli nie do końca sobie zdają z tego sprawę. A więc pozostaje nam czekać, co przyniesie przyszłość. Moim typem na następnego aktora grającego Bonda jest Tomasz Kot.